Cześć, witajcie bardzo serdecznie, z tej strony Parczix i witam was w kolejnym odcinku z Minecraftowej serii hexxit. Cześć, pamiętacie, w ostatnim odcinku skończyliśmy właśnie w tym miejscu, w tym... Ło! Znowuż ten armadillo od razu się nam tutaj... Idź sobie stąd, okej. Nadchodzi noc i będziemy musieli się schronić w tym domu. Wow, ale czad! Wow, ale fajnie. Tu będziemy mieli patterny do robienia tych. O, do właśnie Tinker Construct. To nam się bardzo przyda. I tu są rzeczy. O, to myślę, że nie będziemy ich brać, bo zbytnio nie mamy też miejsca w backpacku. Czekajcie, tu może to jakiś waypoint by się dało zrobić? Czy nie? Raczej. Nie, nie, tak nie. Czekajcie. Oj. Nie, raczej się nie da waypointa, trochę szkoda. Właśnie, czemu ja minimap... O, teraz mam minimap. Tu X... Dobra, trudno. Czyli nie będziemy tego na razie brać, zostawimy to sobie. Jedyne co, to weźmiemy tłok, bo będę się bawił tym. I dobra. Idzie noc, ale my się nocy nie boimy, więc sobie pójdziemy stąd. I teraz tak. Weźmiemy ten exp i popatrzymy sobie tu po domkach, czy nie ma czegoś ciekawego. Tutaj mamy piasek w domku. Oj, nie trafiłem. Czekajcie, tutaj chyba już wzięliśmy, tak? To wzięliśmy, bo mamy... Co mamy? Diaksy mamy. <laughs> Haha, diaksy. Właśnie, mamy diaksy. Fajna ta rozpadlina, okej. W każdym razie, co ja chciałem zrobić? Ja się chciałem dostać tam. Więc tam się dostaniemy. Za wszelką cenę. I teraz jeszcze jedna rzecz. Musimy zobaczyć. Zrobimy tak, tak. Chyba nie mamy drewna, albo jestem ślepy. Raczej nie mamy drewna. Okej, więc zostawię tutaj tego crafting table. I pójdziemy tam. Może tam będzie jakieś drewno czy coś. Okej, mamy szkieleta, musimy... Wombo combo. Dobra, mamy go. Wow. Czemu on nie ma rąk? O, mamy czoko... Jest, czokopedię mamy. O, czekajcie, musimy go stąd zjechać, okej. Wow, o fucking... Wow, trzeba... Boję się, że myślałem, że to creeper znowu, że jakiś jest. Kurde, kurde. Dobra, szybko trzeba to rozwalić. W pierwszej kolejności szkielety. Bo szkielety mnie strasznie wkurzają. I co tu mamy? Wow, nice. Nice. Okej, to możemy wywalić tu sandstone'a też. To też. Słyszę, że coś za nami chodzi i się boję trochę. O, kobla. To też jest fajne. Łuk, łuk to jest czad, mamy łuk, to tylko strzały. O, strzały też, no to wyśmienicie, muszę wam powiedzieć. I kowadło, Jezus, kowadło. Czad, mamy kowadło. Bierzemy kowadło i zobaczymy jeszcze tam, co jest na dole.
Wow, może nie. Może nie tym razem, ja... No, przyjdę tutaj do was tam kiedy indziej, nie? Wow, cave spider. Wow, wow, nie, nie, czemu? Nie, nie umiem go trafić. Okej, tylko żebyśmy nie zginęli. Zjem coś. Nie no, od trucizny się nie da zginąć. <gasps> Fuck! Fuck! Jezus, pół serduszka nam zostało. Ja... Ej, zawał mam, nie? Masakra. Wow, w ogóle się go tam nie spodziewałem, ale w sumie to było do ogarnięcia, że oni tam zaraz się zejdą wszyscy. Będę potrzebował... Czy z tego mogę... A, spoko. Wow. Jest tu. Okej, musimy wrócić teraz po nasz crafting. Wow. I <laughs> muszę trochę bardziej uważać na te wszystkie potwory. A tu trudno jest uważać. Czekajcie, tak, tak, tak. Kurde. Wow, słyszałem cię. Idź sobie stąd. No o kurde. Dobra. Strasznie mi sklikuje. I zrobimy teraz tak. Co ja chciałem zrobić? Czekajcie, zawias. Co ja chciałem zrobić? Masakra, zapomniałem. O, wiem co. Debil. Debil, debil. Co ja zrobiłem? Czy ja miałem zrobić... Dobra. Już mam pomysł. Mam pomysł. Nie lękajcie się, mam pomysła. Okej. No. Kurde, znowu coś musimy wywalić, to mięso. Zrobimy te deski. No. Kurczę! Zrobimy te deski. I co ja będę chciał... No. Co ja będę chciał ogarnąć? Ja chcę mianowicie ogarnąć drewniany miecz. Bo wydaje mi się, lub mi się nie wydaje, że możemy zrobić coś takiego. A nie, wydawało mi się, że będziemy mogli, mamy tą modyfikację, że z drewnianego miecza możemy zrobić ten taki fajny. Okej, czyli robimy tak. Musimy się jakoś stąd Co to jest? Okej, musimy się stąd jakoś wydostać i na jakieś bardziej przyjazne tereny się dostać. Myślę, że pójdziemy... Gdzie byśmy mogli pójść? Przed siebie myślę, że pójdziemy. No, pójdziemy przed siebie, czyli w tamtą stronę, okej. Okej, skraszowało nas, znowuż. Ale to takie tam, wiecie, normalka. Okej, weźmy sobie te owocki. Wow, tutaj... <gasps> <gasps> Jaki duży. Wow, ile... Wow, czekajcie. Aha, okej. Wow, muszę wziąć to jedzenie, bo jedzenie nam się przyda. Tu mam jakiś... Nic. Więc idziemy. Wow, głośne te konie jak... Wow, ej, one atakują jeszcze. Dobra. Udamy się tutaj, w tą stronę. Weźmy sobie to. I wejdźmy na drzewo. Z drzewa zawsze są lepsze widoki. Okej, tu... O, fuck. I tak spadłem. Czekajcie chwilę. Okej. Back. Musimy zrobić też jakieś uzbrojenie, ale to myślę, że na razie... Diamenty. Diamonds. Jest jeszcze jakiś? Nie ma diamentów. Okej. Ziomeczki. Pamiętacie, nie wiem, czy wspominałem, czy nie wspominałem w końcu o serii. O jakiejś tam serii fabularnej. Tak chciałem zrobić po prostu serię fabularną. Taki pomysł, ja się, że tak powiem, spełniam w takich rzeczach. Lubię wymyślać różne takie. No i mam dość dużo pomysłów, ale jeśli chodzi o wykonanie, do tego potrzebne są osoby. Osoby, które będą kompetentne do zrobienia tego. Wśród moich znajomych mało jest takich osób, które by mogły się do tego nadać. W dodatku też wymaganie, nie? Bo wiecie, jeśli ja mam... Znaczy wiecie, trzeba zrobić serwer, trzeba go postawić, trzeba ogarnąć komunikację i tak dalej, i tak dalej. A powiem, że tak naprawdę jestem żółtodziobem, jeśli chodzi o nagrywanie. I jeśli chodzi o nagrywanie multi, to nie wiem o tym praktycznie nic, więc będę potrzebował jakiegoś tam wsparcia, więc jeśli macie znajomych, kogoś, kto zna się na tym, to podajcie adres, albo jeśli ty jesteś nim, to mi powiedz. To coś ogarniemy, no i może chcielibyście ze mną nagrać tą serię, jeśli o to chodzi. Może byście chcieli ze mną, to też by była fajna sprawa, tak z widzami jakimiś nagrać. No myślę, że to by było spoko, no więc piszcie jak coś na prywatną moją tą skrzynkę na <gasps> Battle Tower na YouTubie i no i zobaczymy, co ogarniemy, nie? Okej, widzę coś. Nie gadajcie, że... Wow, trzeba uważać, byśmy teraz spadli. Nie gadajcie... Wow. Drzewo. Chodźmy tam. Chodźmy do... <gasps> Jezus, kwiatka się nastraszyłem. Jeśli chodzi o to, to... No właśnie, piszcie, naprawdę, bo fajnie byłoby ten pomysł zrealizować. Mam już dużo pomysłów. No. To jest... A nie, mi się wydawało, że to jest ten wielki taki sandworm. Ale... Sandworm, ale to chyba nie jest. To jest w ogóle piesek wiszący w powietrzu. Okej, wbijamy się tutaj.
Co to było? <gasps> Jezus! Jak mnie ten... Nie no, najlepiej, nie? Jakieś odgłosy, w ogóle jakieś dziwne. O, butelka z expem. Użyjemy sobie. Butelki z expem. Ej, w ogóle mamy 17 poziomów. Poziom... <gasps> Ja cię... Ja nie mogę. No przecież to się nie da żyć, nie? Okej, weźmy jeszcze tego zombie. I żeby nas ktoś nie strącił, bo się wkurzę. Sierp. Zbroja. Nie będę jej brał, nie chce mi się jakoś. Okej, zobaczmy, może tu coś fajnego będzie, a nam się przyda coś fajnego. Wow! No ja wiedziałem, że to tak będzie. One zawsze wiszą tam w powietrzu i potem straszą. Okej. Fuck! Damn it! Masakra. O kurde! Kurde! Wow, ej, no takie rzeczy. Właśnie poszedłem za tą skrzynkę, żeby mnie nikt nie ustrzelił, bo słyszałem szkielet i... Glewia? Jakie to są rzeczy dziwne. Melonsy nie chcę. Dobra, idziemy dalej. Nic fajnego na razie. Lecimy. Ty. Patrzcie, i nie ma cyklopów. W Yogboxie podoba mi się to, że jak są Battle Towery, to są cyklopy. Tutaj nie ma cyklopów. Są tylko te glewie znowuż i strzały. Strzały, łuk, okej. <gasps> Wow! Właśnie, musimy ten latający spodek ogarnąć, ale okej. Jaki piękny pejzaż, muszę wam powiedzieć. Piękny, naprawdę. Rozciągająca się dolina. I nie wiem, co tak naprawdę tutaj z nią zrobić. Bo ten świat wydaje się dość taki... Nie wiem, gdzie by się wyruszyć. Myślę, że jak znajdę coś fajnego, jakieś fajne miejsce, to się spotkamy. Siemka. Okej. Słuchajcie, znalazłem coś super ekstra, po prostu super ekstra fajnego. Jesteśmy, słuchajcie, jesteśmy w dżungli, w środku dżungli, w wiosce NPC-tu właśnie, którzy nam będą sprzedawać całkiem fajne itemy. Co jeszcze? Patrząc na mapę widzicie, że po lewej mamy super większy statek niż poprzednie i wulkan. I tam się udamy. Zobaczmy, co nam tu... On za papier? Słabo, ziom, słabo. Okej, tu mamy Blacksmitha. Kowala mamy. I weźmy sobie od niego itemy. Jest! Mamy spodenki. Będziemy mieli pierwszą część uzbrojenia. Przyda nam się, jak będziemy szli na te pirackie shipy. Okej, oj, za długo to się kopie. Wow, ale super jest ta wioska, nie? Myślę, że tutaj ogarnę jakiś taki, wiecie... Czekajcie, to tak wygląda. I tam jakiś taki house w tym właśnie. Taki house tam ogarnąć i on by był tu z widokiem na tą wioskę. Myślę, że to fajnie wyjdzie. Okej, lecimy z tematem. Nie przedłużając, lecimy dalej na te pirackie shipy.
To widać od razu na pierwszy rzut oka, że to będzie większy jakiś statek, a nie te małe, co myśmy tam widzieli. Tutaj coś... Nie, to są te czarne, okej. Nic ciekawego powiem na razie, ale tam, gdzie zmierzamy, to będzie super ekstra. Dobra, to się widzimy, jak już tam trochę podejdę. Kupa. Niestety, co się okazało, nasz statek nie jest wcale dużym statkiem, jest normalnym, przeciętnym statkiem, ale mamy jeszcze wulkan. Ale najpierw pójdziemy na ten statek, oczywiście. Niestety statek myślałem, że będzie większy. Też nie spodziewałem się czegoś większego, dużego, ale widzę, że kurde, on nie jest aż tak. <gasps> A, ziomuś... O, widzę, że znowu się jakiś... Wow, wow, wow. Zrespili się i się trochę zlagowało. Widzieli, słyszeliście? Od razu znowu się ten. Oni się topili. O, i gicior. Wow, ale tu fajne struktury są. Kurde, nawet nie mam do czego wziąć to, co z nich wypadło. A nie wiem, co z nich wypadło, szczerze mówiąc. Czekajcie, wywalę tutaj szybko coś. Nic ciekawego, okej, bo się zaraz będziemy... Już się topimy, kurde. Kurde, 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 kurde. Wow, wow, wow. Jakby nas teraz strzelili raz, to już leżymy. Jesteśmy na instant. Okej. Tutaj jest... <gasps> Oni ze sobą gadają! Ale czad. Hej, Jeffrey. Jeffrey? Tom? Dobra, bo oni tu już zaczynają jakieś kontakty międzyludzkie. Nie ma, nie ma, chodź tu. Do rogu cię i pach. Gin. I teraz... Pum. Złoto z nich wypada. Weź mi tu nie skacz, nie skacz do nie skacz, nie skacz do tej wody. No i gicior. Ty też, stary. Weź ty tam lepiej zostań, lepiej dla ciebie. Myślałem, że będzie uciekał. No, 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 no. I jeszcze raz, dwa razy i nie ma gościa, okej. Rozwalmy ten klocek. Okej. I wbijamy. O kurde. I jesteśmy na pierwszym takim większym shipie. Okej. Zobaczmy, co tu mają, jakąś fajną wełnę, może nam się przyda. 10 pochodni. No zawsze coś, powiedzmy. Tutaj nic. Łóżko. Drzwi. Okej. I tu zobaczmy, czy tu coś jest w ogóle. <gasps> Ukryta skrzynka? Czy to normalnie jest takie? <gasps> Nie no, to była ukryta skrzynka normalna. No, ukryta skrzynka. Okej, wyjdźmy stąd. O, udało się. No i to nie są survival gamesy, więc tam raczej nic nie będzie. Okej, na dzisiaj to będzie na tyle. Dzięki za oglądanie. Niedługo pojawią się następne odcinki i piszcie, czy chcecie więcej odcinków z Minecrafta, czy z jakichś innych gier.
Let's go to the beach, let's go get away.
Subskrybujcie, lajkujcie i w następnym odcinku udamy się do wulkanu Zuzi.
What they gonna say? Have a drink, clink, found a Bud Light.